Ma widzowie, witam was w następnym odcinku na kanale. Dzisiaj gramy WINGMANY z ziomkiem z teamu. No i co, myślę, że postaramy się to wygrać, chociaż no łatwo nie będzie. No ale zrobimy co w naszych siłach. Dobra, zaczynamy. Pójdę sobie w tradycyjne miejsce.
Tak, dokładnie. Mogą być pojedyncze.
No, chyba pojedyncze poszli.
Wabika może rzuci podwójna.
Dobra, są big dory.
O Jezu. C mi się zepsuł.
Okno mi poszedł. O matko, co to było? Aż mi się ekran podniósł. A w ogóle znalazłem zarobistą komendę na Instagramie. Sobie ją wrzucę, że podobno wtedy jak strzelasz na przykład za kacza, to nie masz tego puncha na ekranie, że ci tak ekran nie trzęsie.
Ja sobie muszę ciebie przyciszyć, bo mam podwójne.
Dobra, potem, jak już będziemy mieli lepszą troszkę ekonomię, to robimy tak, że ja rzucam smoka na one dory czy na big dory.
No.
Spoko.
I co jest? O.
O kurde, typ mi wyleciał na sadzie, mało ma. MP7. Ajajaj. Kurde, no trochę słaby początek, chociaż no, zawsze mogło być lepiej, no. Dobra, zagrajmy sobie zraszuję z MP9. Ostatnio grałem i mega ładnie rusze wychodziły. Z 3 rundy z rzędu zabijałem typów raszując przez okno, to było.
Ja chcę dostać akacza. Mi z AK dzisiaj dobrze szło. Podwójna. Schody.
Jak? Ej, typ normalnie skoczył jakby takim alabany hopem i mi walnął heada za kata. Dawaj, masz motywację, jak go zabijesz, masz motywację. Kurde, trudno będzie ugrać 6.
I mam 9, mam 6 HP.
Ja wiem. Na mózg teraz. Wiem, że łatwo nie będzie, ale no. Musisz się postarać. Brawo! Brawo. Nie jest najgorzej, 2-1. Jeszcze odrobina.
A gdzie idziesz?
Dobra. Ja idę apsy i ja rzucam smoka na one dory, ty rzuć na big dory.
Podwójna.
Spoko. To jak ci dobrze idzie, to mogę ci dać tego kacza.
No jak chcesz.
Ja sobie wezmę maczka. Robimy to samo. W każdej rundzie to rzucasz smoka, big dory i one dory, bo tak jest najlepiej.
Wandery.
Wabik.
Idę sobie górę silos. Brawo.
Dobra, mam pakę. Drugi schody. Schody gali.
Musisz, że poszedł side'a?
Może.
Co to było?
Niezły agent.
No, nieźle. Nie no, myślę, że jak ja się postaram, to nawet możemy to wygrać. Dobra, kupię sobie tak. Zasmokować ci coś?
Nie, ja patrzę podwójne.
No to ja dam sobie tam. Dobra, Wandory. Na pewno jeden jest. Akacz chyba, ale nie wiem. Ale smoke siadł. Możliwe, że się cofnął.
Okno.
Dobra.
Pojedyncze.
Nice. Czuję.
MP7.
O, skauta miał. Dobra, zagramy.
Idziesz okno, czy nie?
Ja sobie idę tak jak wcześniej, będzie najlepiej. Mi się tam zarąbiście gra.
Wiadomo.
O kurde, ale mi ich typ ten. Side jak coś. Kurde. Ale bo to ja bym go zabił, tylko że sobie zreloadowałem akurat wtedy tak. No ale dobra. Jak to wygramy, to będzie G. Ja sobie zagram z ławki. Nie wiem, czy to wyjdzie, bo dzisiaj tak z ławki pierwszy raz, ale... Oj, oj, oj.
A, szybko poszło.
No. Dobra, jest nice. Druga runda jako terroryści oczywiście. Tutaj, no nie wiem, ja wolę grać jako CT. Ale no, postaramy się. Trzeba to dobrze zacząć.
Gdzie idziesz, gdzie idziesz?
Ja pójdę sobie okno.
Idź szyby.
Ty pójdź tam, no dobra, ty masz pakę.
Ja pojedyncze pójdę.
Teraz czy oni będą tutaj wchodzić.
Dostałem palaka.
Dobra, oni tutaj nie wchodzą.
Rampa.
Dobra.
Dobra, to.
Góra.
Kurde, obity, obity. Obity mocno, brawo. A nie, co? Czemu nic nie trafiłem? A nie, trafiłem. 80. Dobra, ja sobie idę Big Dory, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ja pójdę znowu pojedynczo.
Spoko. Albo nie, w sumie ja pójdę szyby, szyby.
Ja na pewno jeden góra.
O, typ mi wchodzi.
Góra. Pompa.
Matko. Albo dół. A to zeszedł chyba. Dobra, nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Jak się streszczymy, to to wygramy. Wiesz co, ja sobie zraszuję. W ogóle widzowie, polecam was być na Discordzie, ponieważ w przyszłości będą jakieś też takie... Kurde, weszły mnie szyby. Obity, MP7. W przyszłości będą też takie konkursiki mini. No takie to tanie skiny, ale no zawsze to coś. Brawo. Reload. Albo jednak nie reload. Brawo. A, ci tak, ej, tak ci się wystawili na tego heada.
<laughs>
Obydwoje. Tak dla mnie to taki trochę błąd, że ludzie tak robią. W sensie, no wiem, że nie mają jakby inaczej. A w ogóle ostatnio widziałem chyba na TikToku takiego pika, że typ dosłownie tak na kontrolu delikatnie wypikował. Ja nie wiem, co to był za jakiś noob pik.
No.
Czekaj, on mi znowu będzie wchodził, to ja go wyczekam.
Szybę.
Spokojnie.
Aha, przeskanował mnie.
Dobra. Dobra. Ja pierdzielę, prawie. Dobra, nie jest najgorzej. No, abym tylko się odwrócił.
Podwójne pójdę. Będę pilnował. Szyby będzie chyba.
Dobra. Kurwa, pali mnie. Debil.
Nie.
Fight. Obity. Obity, obity.
Niezły Rambo.
Dobra, ja se teraz pójdę Big Door.
To ja szyby pójdę. Jeden dół.
Dobra, idę zobaczyć side'a.
Jak on mnie nie zabił? 7 HP mi zostawił, niezły.
Sorry, że miałem chwilę ławkę, ale coś tam. Dobra. Wiesz co, ja idę zaplantować.
Jezu, nie to.
No ludzie, to wygramy. Chyba że odpalą cheaty. Ja ostatnio grałem tak, że wygrywałem i typ odpalił cheaty dosłownie i...
Jeden.
Czerwone.
Czerwone leży. Rondo chyba. Tak. 1 HP. To chyba będzie drzwi. Czekaj, flashuję.
Nice. Dziękuję wam za oglądanie. Następny odcinek pojawi się już niedługo. No i co? Cześć.